A teraz jakie już drzewa tam urosły.
Na okrągłym, no.
No, wszystko tam leżało, wszystko, takie potężne drzewa i...
Ale dalej to jest taki młodnik tam.
No młodnik, ale już duży, to jeszcze 20 lat i tam już będzie konkretny las.
No dobra. Okej, no to tu może skończymy nasz wywiad i ruszamy dalej.
No spoko.
Słuchajcie, te kupy to są od byka, od jelenia, bo są okrągłe, tak?
To jest od byka. No, a jak są podłużne, to są od łani.
A podłużne od łani, aha.
No.
Że już coś się nauczyliśmy. Dlatego wszystkim mówię wam, carpe diem i do przodu wam. Kwaśnej zupy dziś tutaj nikt nie będzie jadł. Odświętne szaty dzisiaj włóż, taneczne buty za... I taka informacja jeszcze, słuchajcie, że mówisz, jak drzewa są spałowane, tak? Czyli zdarte z kory to znaczy, że był i próbował te poroża zrzucić byk.
No zdarte z kory, nie? No.
I tam jest szansa znalezienia takich.
No jest, ale nie zawsze.
Słuchajcie, my wam tu zdradzamy takie tajemnice.
No niepotrzebnie to mówię, no ale no. Ale no, między nami. <laughs>
I youtuberami.
Zaczęły myszy gryźć pomału.
A ten znalazłeś już w tym roku, tak? Na jesieni.
Na jesieni. No ale to jest stary, to jest z tamtego roku.
Albo, aha, a to myszy się do tego dobierają, tak?
Myszy, wiewiórki.
I one to jedzą jakoś tam.
No widzisz, już taki trochę zielony się robi.
Mhm.
Takie dziady to sprzedaję, takie dziady stare.
Ile za takie coś byś chciał?
No to 50 za kilo.
50 zł, a to ile kilogramów ma?
No ten tu ma koło kilograma.
Koło kilograma. Czyli 50 zł za taką porożę, jakby ktoś chciał. Dobra.
Bo świeżych nie sprzedaję, szkoda mi. Stare sprzedam, ale świeżych nie.
No to nawet nie widać, słuchaj, że to stare.